Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś przygotujemy sobie zupę z serc wieprzowych. Jak już wpadłem w te podroby, to myślę sobie, zrobimy jeszcze sobie jakąś zupę. Będzie to zupa zrobiona troszeczkę w stylu węgierskim, na papryce. Będzie marchewka, będą cebule i teraz tak, może zacznę od początku, co będziemy robili. A więc seler potnę sobie w drobną kostkę, taką, która podczas gotowania powinna mi się raczej rozgotować i nie znajdę tego selera w tej zupie i o to by mi właśnie chodziło. Pietruszkę tak samo w drobną kostkę. Dlaczego? Dlatego, że ja zasadniczo tych warzyw za bardzo nie lubię, kiedy one zostają w całości w tej zupie, a wyrzucać też nie chcę. Więc wolałbym, żeby one się rozgotowały, oddały swój smak, ale żeby jednak ich nie było. E, dalej tak. Dalej mam pieczarki, które pokroję sobie tylko na cztery części. Są młode pieczarki, brązowe pieczarki. Wystarczy je bardzo dokładnie umyć. Nie trzeba ich obierać ze skórki, jeśli są takie właśnie młode. Nawet by to bardzo ciężko szło, więc polecam sobie właśnie tą pieczarkę taką brązową. E, marchewki wrzucę w całości. Oczywiście po ugotowaniu, jak już będzie taka no prawie miękka, już będzie prawie gotowa, wyciągnę, pokroję e, w plasterki, w takie paski i na sam koniec wrzucę z powrotem do zupy. Mam jeszcze cztery cebule, to są malutkie cebulki, to tak dwie średnie po prostu cebule tutaj. I je pokroję sobie w, pas, w półksiężyce, przepraszam, i podsmażę na papryce, e, przepraszam, i podsmażę na tłuszczu na samym początku, później dodam paprykę, zobaczycie, jak to zrobię. E, Mam też kawałek pora, pokroję go sobie w krążki i też go wrzucę tak, żeby się po prostu rozgotował. E, Całych liści nie lubię wrzucać, albo czy zielonych części, znaczy oczywiście zielone części też używam, ale nawet jak używam zielonych części, to też je kroję bardzo drobne, żeby one się rozgotowały, bo nie lubię wyrzucać nic, co można zjeść, co jest naprawdę dobre, a po prostu źle wygląda, bo takie liście jak całe wrzucimy, to no, one są kiepskie w tej zupie po prostu, żeby sobie je wyjadać, więc też je kroję w drobne paski. Do tego będzie kasza pęczak, którą osobiście uwielbiam, zresztą osobiście uwielbiam, cała moja rodzina ją uwielbia. Oczywiście zamiast tej kaszy można, pęczak można dać kaszę perłową, nie ma problemu. No i najważniejszy składnik, serca wieprzowe. Serduszka wieprzowe, bardzo dobrze umyte, oczyszczone. Jak kupicie takie serca od razu pakowane, czy, czy, czy jakkolwiek byście je nabyli w domu, trzeba je bardzo dobrze wypłukać, bo te zakrzepiny krwi niestety gdzieś tam w środku zostają. O tym mówiłem e, też robiąc gulasz e, z podrobów e, z serc e, drobiowych. Tam też bardzo dokładnie o tym mówiłem, że trzeba każde serduszko te małe przeciąć, bo niestety w środku są zakrzepiny nieraz krwi i tego byśmy nie chcieli w daniu. Więc co? Zaczynamy. Do tego oczywiście będzie sól, pieprz, będzie do tego papryka. Aha, zapomniałem wspomnieć.
I jeszcze pokroję sobie na sam koniec też paprykę jedną czerwoną. Została mi w lodówce, więc dlaczego jej nie zużyć? Zapraszam na filmik. To są moje serca, dokładnie połówki. Ja te wszystkie żyły, ten tłuszcz, to wszystko wycinam, te aorty. Takie delikatne przerosty, w sumie też lekko obetnę. Ale mówię, najważniejsze, żeby powycinać te wszystkie żyły, te aorty, to wszystko, co tutaj takie, takie stwardnienia są. Tu jeszcze mi tutaj kawałek został. Ok. Teraz przetnę je jeszcze raz na pół. W ten sposób. O, i jak widzicie, tu jeszcze mam jakiś kawałek zakrzepiny. Tego też nie chcę, dlatego to przeciąłem sobie jeszcze raz na pół. To jest dokładne takie naprawdę czyszczenie. I teraz będę ciął sobie w to takie paski. Takie powiedzmy ala nasze flaczki. Tak to wygląda. I tak wszystkie poprzecinam. Więc teraz tak. Seler, tak jak mówiłem, w drobną kostkę. Więc seler kroimy w drobną kostkę. To samo robimy z pietruszką. Drobna kostka.
Te warzywa nadadzą nam świetnego smaku w tej zupie. Też ją zagęszczą, bo one rozgotowując się spowodują, że ta zupa będzie gęściejsza. Do tego jeszcze ta kasza. To będzie coś naprawdę super. Teraz por, jego kroję w drobne krążki. Też chcę, żeby się rozgotował. No wiadomo, coś z niego zostanie, ale większość się rozgotuje. I o to mi właśnie chodzi. Warzywa, które u mnie będą w całości, to będą pieczarki, będzie to marchewka. Tak właśnie chciałbym, żeby to tak to wyglądało właśnie. Teraz cebula. Cebulę mogę w taką grubsze piórka pokroić. Jeszcze pokażę, jak pokroję pieczarki. Taką pieczarkę kroję po prostu na cztery części. Ja chcę mieć większe kawałki tej pieczarki, bo chcę sobie do niej po prostu, chcę ją ugryźć, chcę wiedzieć, że to jest pieczarka, że ona tam jest w tej zupie. Tak przygotowuję warzywa. Za chwilę przechodzimy na kuchenkę i pokażę, jak po kolei gotuję tą zupę. Moją zupę będę smażył, gotował na smalcu, więc do garnka dodaję smalec. Do smalcu dosypuję kminek cały i go delikatnie podsmażam. Ja to dałem spokojnie taką płaską łyżkę stołową.
Pozwalam kminkowi do tego tłuszczu oddać swój cały aromat. Do tego kminek jest bardzo dobry na trawienie. Pomaga przy trawieniu. Często dodaje się właśnie do ciężkich dań, do gulaszy na samym początku właśnie kminek. Teraz, kiedy on już oddał swój cały aromat, dodaję cebulę, por, pietruszkę i seler. I te warzywa podsmażam właśnie na tym smaluszku. Z tym kminkiem. Prześlicznie to pachnie. Teraz do moich warzyw dodaję serca i wszystko razem podsmażam. Teraz przy okazji możemy posolić, dodać pieprzu. Jak kto chce, może sobie tu wrzucić czosnku, może dodać ostrej papryki jak najbardziej. Ja to robię dla rodziny. Oni nie lubią za bardzo ostrego, więc nie mogę przesadzać z tą ostrą papryką. Już mam to delikatnie podsmażone. Teraz zasypię to czerwoną papryką i dokładnie wymieszam. Jeszcze chwilę to podsmażam, żeby papryka się delikatnie też podsmażyła. Ona już zaczyna, zaczyna ślicznie pachnieć. Musimy tylko uważać, żeby jej nie spalić. To już mi się ładnie z tą papryką podsmażyło. Więc teraz dodaję spokojnie dwa liście laurowe. Wrzucam moją marchewkę całą. Później ją wyciągnę i potnę w plasterki. Wrzucam też od razu pieczarki. Wszystko podlewam wodą. A raczej zalewam wodą wszystko.
Ja sobie jeszcze wodę dogotuję i jeszcze sobie tutaj doleję, żeby było więcej. A teraz na razie nie zostaje mi nic więcej, jak tylko to delikatnie zamieszać. Przykryć pokrywką i gotujemy. Jak długo? O tym powiem na końcu filmiku, jak długo to gotowałem. Chodzi o to, żeby serca prawie że już były miękkie i wtedy wrzucę kaszę, która będzie się jeszcze mi gotować około piętnastu do dwudziestu minut. Yy, więc tak to muszę wycyrklować, że te serca będą już prawie mięciutkie i wtedy wrzucam kaszę, dokończę tą zupę i przedstawię, jak ją podaję. Więc do zobaczenia za no, jakąś chwilę. Do zupy dodam jeszcze sos sojowy, tak, cztery łyżki. Ok. I dalej gotuję. Dokładam tą jedną paprykę, o której wspominałem, że mam. I dalej gotuję. Jak widać, tej wody mam trochę dużo. Jak na tą ilość podrobów i na tą ilość warzyw. Ale o to właśnie chodzi, bo wejdzie tutaj mi cała szklanka kaszy, która i tak troszeczkę jeszcze spęcznieje. Chociaż może nie tak mocno jak kasza perłowa, ale ta kasza też spęcznieje i zagęści mi tą zupę, więc dlatego tej wody jest tyle, ile jest. Jakby ktoś, ktoś się pytał, dlaczego tyle wody, dlatego, że ta właśnie kasza mi to jeszcze dodatkowo zagęści. Ja sobie marchewki już wyciągnę. Ok, tak to wygląda. Gotujemy dalej. No moja zupka gotowała się prawie godzinę. Serca są już prawie miękkie. Dolałem jeszcze w międzyczasie troszeczkę wody, bo mi wyparowała. Teraz dodam szklankę kaszy i gotuję, aż kasza będzie miękka, do miękkości kaszy. Kasza już tutaj mięknie. Teraz do garnka dodaję moją pokrojoną marchewkę. Tak, w słupki.
Wyciągam liść laurowy. Gotuję jeszcze jakieś pięć minut i podaję. Tak serwuję tą zupę ze śmietaną. Ja sobie tutaj dodałem papryczki ostre chili, dlatego że reszta rodziny będzie jadła normalną wersję bez, bez takiego specjalnego zaostrzenia tej zupy. I to jest taka moja wersja na zupę z serc wieprzowych, ewentualnie jak macie wołowych serc. Oczywiście żołądki drobiowe też podejdą, też można to podmienić ten produkt. Jest to bardzo tania zupa, bardzo sycąca, z tego względu, że jest tam, jest tam kasza, która właśnie zagęściła nam zupę. Proponuję sobie teraz właśnie na te jesienne dni zrobić taką fajną zupkę. Niedroga, ale gotujemy niestety około półtorej godziny, z tego względu, że serca trzeba dość długo gotować. Nawet pocięte w takie plasterki, jak ja pokazywałem. Teraz kosztuję. Tu proszę, tak to wygląda to serduszko ze śmietaną. Po prostu idealna, esencjonalna zupa. Proponuję sobie zrobić. Pozdrawiam wszystkich. Dajcie suba, dajcie komentarz i nie zapomnijcie kliknąć dzwonka. On Was poinformuje o nadchodzących nowych moich filmach. Do zobaczenia.